Siemaneczko, z opóźnieniem, ale tak jak obiecałem, słuchajcie, wracamy do odcinka z Pet Simulatora. Widzę, że ostatnio troszkę więcej osób zaczęło w to grać, bo mamy prawie 80 tysięcy osób. Mi zostało, słuchajcie, na tą chwilę 14 bilionów gemów. No ale mamy też dużo, dużo petów, mamy 5 gold titaników, mamy dużo rainbow shiny huge, dużo rainbow huge i innych, innych rzeczy, które są naprawdę mega dużo warte. Mam też dużo książek po 2 biliony i tak dalej w górę. Mamy też mnóstwo itemów, które naprawdę mają bardzo, bardzo dużą wartość, chociażby 20 takich prezentów, gdzie każdy z nich jest warty po 300 milionów, to mamy łącznie 6 bilionów, to można na tą chwilę spokojnie wymienić na Titanica. Mamy też karty, które są warte, słuchajcie, 3 biliony. Mamy też mnóstwo innych rzeczy, które tak naprawdę mają bardzo fajną, dobrą, dużą wartość, więc myślę, że coś tutaj możemy, słuchajcie, podziałać. Tutaj nawet te klucze 200, 250 milionów, te same klucze, słuchajcie, mamy na poziomie biliona i tak dalej. Ja kupiłem na tą chwilę 11 ekskluzywnych Brainrot Eggów, żeby otworzyć razem z wami pośrednio tak 107, 108 milionów sztuka, czyli więcej niż rap. I słuchajcie, no moje pytanie jest takie, co robimy, słuchajcie, z tą grą? No na tą chwilę gra 80 tysięcy osób. Ja widzę, że dawno nie grałem, bo mam w ogóle skina jeszcze świętego Mikołaja. Dajcie znać, co myślicie, czy odpuszczamy tą grę, jeżeli są ciekawsze inne gry, dajcie znać, jakie, czy po prostu raz na jakiś czas wracamy do tej gierki, nagrywamy odcinek, żeby coś tutaj sobie pokręcić. Mamy oczywiście swój klan, który jakoś tam, nie wiem na ile funkcjonuje pod kątem aktywności, ale trochę ludzi jeszcze zostało, nie wiem, czy są aktywni, czy po prostu zostali, bo już nie grają. Dajcie znać, co robimy, czy gramy, jeżeli nie gramy, to co robimy, bo możemy sprzedać wszystko, co mamy, za wszystko kupić ekskluzywne jajka i nie wiem, starać się zdobyć pierwszego Gargantuanta albo cokolwiek innego, żebyśmy mieli tutaj opcję zobaczyć, czy coś nam wypadnie, więc możemy wszystkie gemy, wszystkie tytaniki, huge, wszystko co mamy dosłownie sprzedać i zamienić to na jajka i zrobić taki mega wielki opening. Czy po prostu sprzedajemy wszystko w miarę co mamy i staramy się kupić Gargantuanta, żeby dojść do pierwszy raz i może ostatni raz Gargantuanta. I kolejna sprawa, słuchajcie, jeżeli nie gracie w tą gierkę, jeżeli nie chcecie grać i nie będziecie do niej wracać, to możecie do mnie mailboxem na moje oryginalne, główne konto wysyłać wszystko, co macie. Będziemy to sprzedawać i wtedy w zależności, która odpowiedź wygra, czy kończymy po prostu grę i kupujemy za wszystko jajka, czy kupujemy za wszystko po prostu Gargantuanta, czy gramy dalej, to wtedy tą opcję wybierzemy i będziemy po prostu mieli mnóstwo, mnóstwo jajek na odcinek. Teraz na początku, słuchajcie, otworzymy jajka, potem polecimy do Halloween eventu. Oczywiście w międzyczasie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim. A my sobie polecimy, słuchajcie, mamy 11 jajek, za które wydałem no ponad bilion, około biliona 200 milionów, więc dosyć dużo. Otworzymy sobie na dzień dobry, słuchajcie, 3 jajka. Tutaj pamiętam, że oczywiście trzeba je wyklikiwać i na następnym raz otworzymy, słuchajcie, ich aż 8. Leci nam kapucina Brainrot Cappuccina, więc nie wiem, czy to jest najlepszy, najgorszy, nawet nie ogarnąłem dokładnie, który jest który, ale oczywiście standardowo jest to najgorszy możliwy ekskluzyw, więc lecimy sobie, słuchajcie, jeszcze z naszą ósemeczką, zobaczymy sobie na tą chwilę, co nam poleci z ósemki. I dosłownie nie poleci nam nic. Mamy wszystkie trzy fakt faktem ekskluzywy, ale jest to no mega słabiutkie. Mamy tutaj droższe, a nie, to jest jajko za 107 milionów, a to możemy sobie je też otworzyć, bo one nie ma jakiejś tam ultra dużej wartości. O, nie, to się tam kliknęło. I tu nam leci coś, co nawet nie wiem, na ile to jest dobre, na ile niedobre, ale no ekskluzyw sam z siebie raczej nie jest dobry. Mamy tutaj jajko za 250 milionów i jajko za 816. No, z tym myślę, że możemy na razie poczekać. To możemy sobie otworzyć też później na spokojnie, zobaczymy, jak nam to poleci. I dajcie znać po prostu, co robimy, wtedy będziemy wiedzieć, czy lecimy ze sprzedażą jajek, czy nie. Mamy tutaj 5 tytaników po 7 bilionów niby wartość na tą chwilę tych tytaników jest. Zobaczymy sobie z czasem, jak to wszystko nam będzie wyglądać. Tak to, słuchajcie, nam się prezentuje. Dajcie znać, co robimy, ewentualnie jak nie gracie, wysyłajcie, będziemy mieli ciekawszy odcinek później. Lecimy, słuchajcie, na Halloween Event, zobaczymy sobie, jak to tam wygląda. Ja chwilę w niego grałem, nie wiem, z dzień, może nie cały dzień. Coś tam poklikałem, coś tam porobiłem. Teraz widzę, że doszedł nowy domek. Pozbieramy naszą kasiurkę, oczywiście nasze cukierki dokładnie. Na tą chwilę nie mamy ich zbyt wiele, bo kupiłem sobie troszkę jajek i tak naprawdę nawet na żadne jajko nie starczy. Mamy tutaj, słuchajcie, no tych jajek, o ile to można w ogóle nazwać jajkiem, no tak się nazywa, ale średnio to tak wygląda. Aha, bo to mi w ogóle z tego jajka poleciał najlepszy na 54 i... A nie, on jest największy procent na niego, czyli najgorszy mi poleciał, bo to jest odwrotnie, pierwszy jest najlepszy, ostatni jest najgorszy, więc tak to wygląda. Możecie sobie, słuchajcie, zbierać na Huge'a, na Titanica, na Gargantuanta, jeżeli wymienicie 10 Titaników i tak dalej, i tak dalej, tak to mniej więcej wygląda. Co my tu mamy najgorszego, słuchajcie, tego mamy najgorszego, więc tego sobie podniesiemy. Wrzucimy sobie tutaj najlepsze jajko, o ile to można nazwać jajkiem tak naprawdę, i leci nam znowu 319. Polecimy sobie teraz, słuchajcie, z tym, podniesiemy tego, rzucimy sobie znowu te jajeczko, zobaczymy teraz, co nam poleci, może coś lepszego, 990, czyli poleciał nam, słuchajcie, Reaper. Reaper jest na 15% i jeszcze nam poleciał w wersji Gold, więc jest to totalnie sztosik, bo mamy wszystko, co nam daje od 100 do 300 z kawałkiem, ten nam daje prawie 1000, więc kolejne peciki to są na 192, więc sobie tego szybko wyrzucamy, wkładamy sobie jajko, Tego wyrzucamy, wkładamy drugie jajko, mamy 380, słuchajcie, 5 i kolejne 385. No to wymienimy sobie jeszcze chociaż tego ostatniego. Zobaczymy, co nam tutaj z tego ciekawego poleci i nam tutaj leci 638, więc dosyć fajnie. No na tą chwilę no nie mamy zbyt wiele, żeby sobie tutaj cokolwiek kupić. Jedno jajko kosztuje 30 milionów. Tak wygląda event. Widać, że troszkę ludzi do tej gierki wróciło. Co to w ogóle jest tutaj? A, shop, no tak, tutaj oczywiście Preston, kasa, kasa, standardowo wszystko działa. Tak to, słuchajcie, mniej więcej wygląda. No tutaj już wiele nie możemy wejść ani w plecak, ani w nic sobie otworzyć, zobaczyć. Możemy tutaj sobie ewentualnie no polecieć, chociaż chyba nawet nie mam robuxów, nie wiem, czy mam jakieś robuxy. A mam, słuchajcie, możemy polecieć sobie z jednym Forever Packiem, bo potem mi zostanie 76, więc już na pewno nic nam więcej później nie wystarczy. Abyśmy mieli za stówkę, słuchajcie, Huge Zombie Pig w wersji Gold, 7000 ich jest. Myślę, że te huge ogólnie same z siebie nie są zbyt wiele warte, ale z ciekawości, co by tam było dalej, możemy sobie sprawdzić, <laughs> możemy zajrzeć, bo jak wiecie, zawsze mnie to mega tutaj nakręca, żeby zobaczyć, co byśmy tutaj mogli mieć. W ogóle jajka strasznie staniały. Dwa jajka kosztuje 240 robuxów, czyli jedno jajko kosztuje 120 robuxów, więc to jest naprawdę mega tanio, już nie mówiąc nic o tym, że jak kupicie sobie największy pakiet, to macie tutaj totalnie mega w ogóle wielki pakiet wszystkich rzeczy. Więc czekajcie, ogarniemy zaraz kwestię tego i zobaczymy, co nam poleci dalej. Dobra, mamy już kwestię ogarniętą. Nawet nam troszeczkę zostanie, jakby tutaj coś nam mega fajnego miało polecieć. Chociaż tak naprawdę nie wiem, czy się w ogóle rozpędzać tak bardzo w tym, no bo nie wiadomo, czy w ogóle jest sens w to grać, czy wy chcecie, żebym ja w to grał, czy nie grał, no tutaj nam totalnie słabe rzeczy lecą, więc ja w to dalej iść nie będę. Dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy w to grali, czy nie. Wtedy będziemy myśleć i ogarniać dalej. Aha, tu możemy jeszcze w ogóle to sprzedać. 1K tylko za to, to jest no totalnie ultra mało, no jak oczywiście nam się coś tutaj nazbiera, a to ten coś nam rośnie. Aha, to jest ten huge w ogóle, on nam leci z jajka. Ja nie wiedziałem, że to tak jest, myślałem, że to ten, że to jest tak totalnie randomowo, że to po prostu się pokazuje w plecaku i tyle. No wartości raczej on za wielkiej nie ma. No dobra, tak to słuchajcie wygląda na tą chwilę. Dajcie znać, co robimy dalej. Jak nie gracie, nie chcecie, wysyłajcie. A jest tutaj inwentor, dobra, nie ogarnąłem, że ten inwentor tutaj jest, więc tutaj możemy normalnie wszystko sobie robić. Jak coś macie niechętnego, to wysyłajcie. Są trzy opcje, albo po prostu dla Was będę w to grał, będziemy raz na jakiś czas nagrywać odcinek, będziemy tutaj coś kombinować z tej gierki więcej. Jeżeli nie, sprzedajemy wszystko, kupujemy jajka najtańsze, żebyśmy wszystko takiego mega openinga zrobili, albo po prostu próbujemy zdobyć Gargantuanta, też będzie ciekawe, bo nigdy nie miałem. Dajcie znać, czekam na wasze odpowiedzi. Póki co dzięki bardzo, do zobaczenia jutro i pojutrze, słuchajcie, 2 dni z rzędu wpadają odcinki z RCU, będą, mam nadzieję, że ciekawe, więc wpadajcie i do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem, cześć.